Długi weekend, kochani, trwa jeszcze w najlepsze. Mam więc nadzieję, że znajdziecie moment, by rozsiąść się wygodnie z herbatką, z kawusią, z ciachem, co tam lubicie zresztą. Mam bowiem dla Was to, co tygryski książkowe lubią najbardziej, czyli book haul, czyli zdobycze książkowe. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny, upalny, sierpniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Mam, kochani, nadzieję, że ładujecie baterię, że odpoczywacie, że czytacie dobre rzeczy, albo nie czytacie wcale, jeżeli nie macie takiej ochoty, po prostu, że miło spędzacie ten czas. A ja, słuchajcie, zapraszam Was na niezobowiązujące zupełnie pogaduchy, na pogapienie się na nowe książki, bo wiem, że lubicie. No właśnie, mam dla Was ten letni book haul, letnie zdobycze książkowe, nic tutaj dodać, nic ująć. I to są, kochani, takie świeżutkie książki, które pojawiły się na moich półkach w ostatnich tygodniach, które dołączyły do tej wielkobukowej kolekcji, które zaintrygowały mnie i mam nadzieję, że zaintrygują również i Was. I zaczynam z grubej rury, zdobycz antykwaryczna Umberto Eco i jego Historia piękna. Tę książkę pokazywałam Wam na mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie. Wzbudziła bardzo pozytywne reakcje. Byliście oczarowani, zachwyceni, kto zresztą czytał i kto zna tę serię książek Umberto Eco, właśnie Historia piękna, Historia brzydoty, również jeszcze inne tytuły właśnie z tej kolekcji. No właśnie, kochani, Historia piękna. Słuchajcie, nie ma wznowień tej książki, dlatego właśnie upolowałam ją w antykwariacie, w antykwariacie Tezeusz, o którym już Wam kiedyś też wspominałam. W ogóle jeżeli chodzi o zdobycze antykwaryczne, to myślę, że znowu pojawi się taki filmik, bo kiedyś kilka lat temu zrobiłam filmik poradnikowy właśnie o antykwariatach. Myślę, że powtórzę właśnie ten materiał, zresztą no, odświeżę go po prostu, żebyście mogli również się z nim zapoznać teraz po tych latach, dlatego że wielu z Was chciałoby kupować w antykwariatach, ale nie wie, jak to wygląda, gdzie tych antykwariatów szukać i tak dalej. No właśnie, ta książka została upolowana w antykwariacie Tezeusz, z którego usług bardzo <laughs> często korzystam. Zaglądam na Allegro, zaglądam do nich na stronę, mają bardzo bogaty księgozbiór zresztą i można upolować perełki w niższych cenach. Historia piękna w niższej cenie nie była, a to dlatego, że to jest bardzo trudno dostępna książka. To jest jeden z takich, może biały kruk to za dużo powiedziane, ale to jest jedna z takich książek, która nie ma wznowień po prostu. Jeżeli ktoś nie upolował swojego czasu, to nie upolował jej wcale właśnie. I teraz e, można czasami zdobyć właśnie e, w antykwariatach. Było kilka egzemplarzy, więc ja się ogromnie cieszę. To jest taka przepiękna albumowa, przepraszam Was, ale mi się zagięło. To jest taka przepiękna albumowa pozycja właśnie, która dotyczy, no, historii piękna nie inaczej. Umberto Eco zabiera nas taką podróż przez sztukę przez literaturę, przez kulturę po prostu, pokazując, jak wyglądał kanon piękna, y, idąc te kilka tysięcy lat wstecz. To jest taka lektura do podgryzania, do przeglądania, do podczytywania, taka, żeby sobie zajrzeć od czasu do czasu i właśnie coś przeczytać. Moja mama natomiast w tym czasie upolowała właśnie historię brzydoty i potem się, słuchajcie, wymienimy o. Dajcie mi też znać, bo na mediach społecznościowych byliście zainteresowani właśnie takim filmem o antykwariatach, a jestem ciekawa, czy tutaj na YouTubie właśnie osoby, które nie zaglądają na media społecznościowe, czy Wy również chcielibyście taki odświeżony właśnie antykwaryczny materiał, żebyście zobaczyli właśnie, jak korzysta się z takich antykwariatów, na co zwracać uwagę i jak to w ogóle wygląda. Dawajcie koniecznie mi znaka. A teraz słuchajcie, książka głośna, absolutny bestseller, jeden z takich tytułów, które z pewnością teraz widzicie często na mediach społecznościowych, na bookstagramach, na booktubie, na wszystkich mediach związanych z książkami. Zanim wystygnie kawa, Toshikazu Kawaguchi. Słuchajcie, to jest taka niewielka książeczka, zresztą bardzo kameralna książeczka, opowieść o kawiarni, tokijskiej kawiarni, japońskiej kawiarni, w która umożliwia swoim klientom cofnięcie się w czasie. Ja już właśnie ją przeczytałam, dlatego że stworzyłam sobie taki materiał też do artykułu na Empik Pasję. Wybrałam właśnie tę książkę ze względu na jej bardzo, bardzo dużą popularność i na to, że zbiera skrajne opinie. Już Wam mówię, czemu zbiera skrajne opinie. Dlatego, że jedne osoby zachwyca, jest odkryciem, jest absolutnym fenomenem, dla innych niekoniecznie. Ja jestem po tej drugiej stronie, to znaczy ta książeczka, ja rozumiem jej fenomen, jak najbardziej. To jest bardzo piękna, kameralna, spokojna, taka niespieszna opowieść. To są takie cztery historie połączone w jedną. E, no właśnie, tylko że ona nic nowego nie wnosi <laughs> za bardzo. Jeżeli tak bym mogła powiedzieć. Myślę, że jej fenomen polega przede wszystkim właśnie na tej kameralności, na cichości, na takim spokoju, jaki ze sobą niesie. Co więcej, no mówimy tutaj oczywiście również o literaturze japońskiej, która też jest fenomenem często sama w sobie i jest trochę fetyszyzowana u nas pośród czytelników, zresztą pośród czytelników na zachodzie, co też jest jak najbardziej normalne ze względu właśnie na te fascynacje kulturowe. Ale zanim wystygnie kawa. Bardzo urocze opowieści, które łączą się w jeden motyw, łączy je właśnie ta kawiarnia. Zresztą był, słuchajcie, nawet film, albo dopiero będzie film, nie jestem pewna, dlatego że Toshikazu Kawaguchi jest producentem, reżyserem i dramatopisarzem. No właśnie, ja jestem ciekawa, czy ktoś z Was już czytał właśnie tę książeczkę, jakie są Wasze emocje, jak Wy ją odczuwacie. Tak jak mówię, dla mnie może To jest jakby trochę zawód, ale w innym kontekście, bo tak jak powiedziałam, ja jak najbardziej rozumiem fenomen i bardzo się cieszę, że tak wiele osób jest zachwyconym tą opowieścią, bo ona jest po prostu naprawdę poruszająca, jest taka wewnętrznie bardzo spokojna. No to jest taka literatura japońska właśnie, jeżeli lubicie taki minimalizm również w emocjach, w taki spokój również, brak takiej egzaltacji, takie wyciszenie, to myślę, że Wam się bardzo spodoba. Kolejna książka to jest, słuchajcie, reportaż, to jest literatura faktu. Często na Wielkim Buku, zresztą pytacie też na mediach społecznościowych, ty Kowalska nie czytasz reportażu, literatury faktu. Czasami sięgam, czasami czytam, jeżeli temat mnie interesuje, interesuje mnie właśnie e, jakaś koncepcja i tak dalej. No i tutaj mnie bardzo interesuje Lamorna Ash, Skryte, jasne, słone, rybackie miasteczko w Kornwalii. O tej książce przeczytałam w ostatnim numerze Elle, chyba w lipcowym, i przeczytałam również wywiad z autorką tego reportażu, właśnie z Lamorną Ash. To jest jej debiutancka książka, to była jej praca doktorska, spędziła rok w małym miasteczku właśnie w Kornwalii. Ja, słuchajcie, czytam tę książkę i ona jest absolutnie piękna. Jest napisana <laughs> takim prostym, takim pełnym emocji językiem. No to jest pierwsza książka właśnie Lamorny Ash. Ona jest młodą osobą, młodą kobietą, która ma właśnie korzenie kornwalijskie. Zresztą to imię Lamorna, jeżeli przeczytacie sobie, to zobaczycie, o co tutaj w tym chodzi. Ale słuchajcie, to się pięknie czyta, dlatego że ona daje tyle odniesień również do literatury. Widać, że to jest osoba oczytana, taka, która się odnajduje w literaturze, w kulturze i ona pięknie odnosi właśnie życie tego miasteczka również kulturowo. Ja dopiero jestem na początku, więc ta opinia jest dopiero właśnie taka wyrażona tym, co przeczytałam na początku. Moją pełną opinię na pewno znajdziecie na mediach społecznościowych, więc jeżeli chcecie, to śledźcie mnie na Facebooku, na Instagramie, na Twitterze również. Zapraszam Was serdecznie. Tam o książce Lamorny Ash pojawi się na pewno kilka słów. Moja pierwsza Sally Rooney, gdzie jesteś, piękny świecie? <laughs> Najnowsza jej powieść, ale moja pierwsza Sally Rooney, którą ja sobie bardzo, bardzo obiecałam właśnie, że zapoznam się z jej twórczością w tym roku, chociaż właśnie z tą jedną książką. I tutaj dziewczyny bestsellerki ogromnie ją polecały właśnie i pięknie o niej pisały i zachęcały do przeczytania i skusiłam się właśnie. No jestem ciekawa, jestem ogromnie ciekawa, co z tego wyniknie. Moje pierwsze spotkanie z Sally Rooney, no to jest też również taka głośna autorka, milenialska autorka, autorka głośna, taka, która pokazuje pewne doświadczenia tej generacji, tego pokolenia, więc tym bardziej jestem ciekawa, co z tego wyniknie. Dajcie znać, czy znacie książki Sally Rooney, która jest waszą ulubioną, którą polecacie. A propos pięknych kobiecych imion. Leonora Carrington, Siódmy koń, opowiadania zebrane.
Ja zaczęłam czytać opowiadania Leonory Carrington um, dzięki artykułowi Vogue'u, <laughs> który czytałam kilka miesięcy temu. Właśnie artykuł o tej autorce, to jest surrealistyczna autorka, była również muzą malarzy. To jest naprawdę wyjątkowa postać zarówno w świecie jakby sztuki, jak i literatury. I tak jak powiedziałam, surrealizm, surrealizm bardzo kobiecy, taki zmysłowy, surrealizm nawiązujący do natury człowieka, do natury kobiecości, dziewczęcości. Tak przynajmniej ja to, słuchajcie, odebrałam, kiedy czytałam fragmenty mm, Siódmego Konia na Legimi, bo sobie pomyślałam, że sprawdzę najpierw co i jak i z czym to się je i dopiero potem właśnie kupię. I okazało się, że faktycznie, że faktycznie to jest coś, co brzmi pięknie, co jest fascynujące. No i fakt, że to jest krótka forma. Ja również latem bardzo lubię, słuchajcie, podgryzać krótką formę właśnie do śniadanka, wiecie, do lunchu, do ciacha sobie podjeść, podgryźć. No i taka Leonora Carrington jest idealna. Tym bardziej, że pięknie działa na wyobraźnię. Dostałam też paczuchę od wydawnictwa Pauza, taką niezobowiązującą paczuchę. I słuchajcie, się śmiałam, dlatego że jak ja ostatnio robiłam zakupy, poczekajcie, odłożę. Jak ja ostatnio robiłam zakupy, to pojawiła się w moich zakupach również Lucy Caldwell Intymności. Ja mój egzemplarz właśnie wyślę do mamy jako taką niespodziankę, żeby sobie poczytała. Ja teraz mam właśnie egzemplarz swój drugi. I to są, słuchajcie, też opowiadania rozgrywające się w Belfaście, w Londynie, to jest Wielka Brytania. Lucy Caldwell również jest taką autorką głośną, popularną. U nas może nie jest aż tak rozpoznawalna, ale właśnie na Wyspach Wielkiej Brytanii jak najbardziej. To jest w ogóle autorka irlandzka, która swoją irlandzkość podkreśla, podkreśla również irlandzkość swoich bohaterek w swoich opowiadaniach, dlatego że to są też opowiadania kobiece, co też warto, na to też warto zwrócić uwagę, dotyczące właśnie takiej kobiecości, również dziewczęcości, doświadczeń kobiecości, o czym również warto pamiętać, sięgając właśnie po tę książkę. Ja jeszcze nie czytałam tych opowiadań, a jestem ich ogromnie ciekawa i tak jak przed chwilą Wam powiedziałam przy okazji Leonory, latem, kiedy jest tak upalnie właśnie gorąco jak teraz, zresztą słuchajcie, jest strasznie upalnie, nie wiem jak u Was, to właśnie takie opowiadania i zbiory opowiadań dla mnie sprawdzają się perfekcyjnie. Dwie kolejne książki to jest Eimear McBride i to również jest irlandzka pisarka. Pierwsza z nich to jest powieść Pomniejsi wędrowcy, o której wspominałam was, Wam o premierze tej powieści w premierach właśnie książkowych sierpnia. I to jest ta historia młodej dziewczyny, która wyjeżdża właśnie do wielkiego miasta z prowincji i w tym wielkim mieście snuje swoje wielkie marzenia. Ale zanim te marzenia się będą mogły ziścić, to ona oczywiście wikła się w romans i ten romans nie jest do końca bezpieczny. Przynajmniej tak to właśnie wygląda, dlatego że ten romans jest właśnie pełen namiętności, pełen emocji, Takich skrajnych również, nie wiem, z opisu troszkę mi się skojarzyło z powieścią Megan Nolan z aktami desperacji, tak a propos właśnie tego głosu, również Irlandia i ta młoda osoba, która wikła się właśnie w trudną miłość. Jestem ciekawa, co właśnie się tutaj wydarzy. Jestem bardzo, bardzo ciekawa tej powieści. Przyszło również coś niespodziewanego, dlatego że esej, nie powieść, właśnie nie beletrystyka, a esej, Coś nie tak, kobiecość i wstręt, również pióra Eimear McBride, to jest jej pierwszy esej dotyczący również tych najtrudniejszych doświadczeń kobiecości. Jestem e, ciekawa właśnie tej lektury, bo domyślam się, że nie będzie ona łatwa, wręcz przeciwnie, będzie jedną z tych najtrudniejszych. Zobaczcie, co dostałam od świata książki. Gdzie śpiewają raki, Delii Owens w tym pięknym, pięknym wydaniu właśnie filmowym, które jest równie pięknie jak ta poprzednia okładka, którą może pamiętacie jeszcze z recenzji sprzed trzech lat, bo ja o Gdzie śpiewają raki opowiadałam w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tuż po polskiej premierze. To była jedna z najlepszych książek zresztą dwa tysiące dziewiętnastego roku i to wciąż, słuchajcie, pozostaje jedna z najpiękniejszych książek, dlatego że ostatnio sobie odświeżyłam fragmenty, te opisy przyrody, to jest coś zjawiskowego. Ja sobie podarujcie, słuchajcie, tę książkę, jeżeli jeszcze jej nie czytaliście. Tutaj, słuchajcie, mamy historię młodej dziewczyny wychowanej na bagnach chyba Karoliny Północnej, z tego co pamiętam. E, Ameryka- to jest amerykańskie południe, głębokie amerykańskie południe, to są lata sześćdziesiąte. To jest młoda dziewczyna, która wychowuje się sama tak naprawdę pośród e, dzikiej e, przyrody. E, to jest również historia, no, takiej pewnej tragedii, zbrodni, wykluczenia. To jest bardzo poruszająca książka, ale te opisy przyrody to jest coś, no, po prostu miażdżącego czytelnika i zachwycającego, zresztą się przekonacie. Ja na razie, słuchajcie, wizyty w kinie nie planuję, poczekam, aż film będzie na streamingach, ale czuję, że to i tak będzie już niebawem, bo to jest bardzo głośna, głośna książka, bardzo głośna również ekranizacja. Spodziewam się wiele również z tą piosenką Taylor Swift, nie wiem, czy widzieliście zwiastun. Dajcie mi znać, czy planujecie wizytę w kinie, czy może już byliście w kinie, będziecie oglądać. O Gdzie śpiewają raki, tak jak powiedziałam, opowiadałam trzy lata temu już. Więc jeżeli jesteście ciekawi recenzji, to zapraszam Was do tamtego filmiku z dwa tysiące dziewiętnastego roku z grudnia bodajże i również pojawił się tekst na blogu. A ja Wam serdecznie polecam tę opowieść, tym bardziej teraz właśnie na ten koniec lata, tak naprawdę <laughs> koniec wakacji, na te ostatnie wielkie upały, na to zamglone słońce. Czytanie Gdzie śpiewają raki to jest sama przyjemność. I do mojej kolekcji dołączyli chłopi, tom pierwszy, tom drugi Władysława Reymonta w tym przepięknym wydaniu właśnie od wydawnictwa Świat Książki. Jak wiecie, ja patronuję właśnie wydaniom, tym ekskluzywnym wydaniom klasyki. I te wydania są takie jak przy okazji, kiedy Wam pokazywałam Noce i Dnie, nie wiem, czy pamiętacie, za chwilę Wam może jeszcze pokażę właśnie tamte okładki. One są w miękkich oprawach.
Takie z tymi zakładkami tutaj, tłoczone, bardzo, bardzo pięknie się właśnie prezentują i zaraz Wam właśnie pokażę, jak wyglądały Noce i dnie. O, tak się właśnie te książki prezentują w porównaniu. Tutaj okładka była matowa ze złoceniami, tutaj również jest właśnie matowa z takimi kolorowymi wstawkami. Jeżeli lubicie właśnie piękne wydania klasyki, klasyki polskiej, no to serdecznie Wam polecam. Jezu, ja słuchajcie, już nie pamiętam chłopów za bardzo, tam chyba kogoś na taczkach wywożono, prawda? Ja naprawdę nie pamiętam do końca, muszę sobie właśnie odświeżyć tak naprawdę, bo przecież chłopi to jest taka wielka epopeja chłopska właśnie. I pamiętam, że te fragmenty chyba, które czytałam, bo <laughs> chyba nie przeczytałam chłopów w całości, tylko we fragmentach i oglądałam ekranizację. Zrobiły na mnie wrażenie. Nie wiem, czemu ich nie przeczytałam do końca. Trochę wstyd teraz, jak o tym mówię. A to była właśnie chyba jedna z tych lektur, takie jak Ludzie bezdomni. To też nie była moja ulubiona lektura. Tragiczne to było. Bardzo mi się nie podobało. Rozumiem wszystko, jakby kontekst i tak dalej, ale nie, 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 nie. W ogóle się w tym nie odnalazłam. Dajcie mi znać, które lektury wasze szkolne były waszymi ulubionymi i czy również tak jak ja mieliście tak, że czasami czytaliście tylko fragmenty. No i cóż, kochani, tak to właśnie dzisiaj wygląda. Book haul, kilka książek, które Wam pokazałam. Dajcie znać, czy które tytuły Was zaintrygowały, czy któreś z nich już znacie, czytaliście, czy polecacie, czy Wam się podobały. Co Wy sobie ostatnio sprawiliście dobrego książkowego, a może filmowego, albo może widzieliście coś pięknego. Dajcie koniecznie znać właśnie, jak Wam mijają te ostatnie tygodnie, czy gdzieś wakacjujecie, urlopujecie. Dajcie koniecznie znaka właśnie. I dajcie mi też znać koniecznie, czy chcielibyście właśnie taki materiał o antykwariatach, odświeżony właśnie, żeby zrobić, bo jednak z antykwariatów, no ja cały czas, cały czas korzystam, tak? I cały czas Wam pokazuję te książki, na które poluję, chociażby przy okazji, kiedy mówię o e, horrorach, to wiecie, że no na przykład tutaj mamy wszystkie zdobycze antykwaryczne. E, to <laughs> no właśnie tak to wygląda. E, więc ja z antykwariatów korzystam na bieżąco, cały czas jakby e, obserwuję oferty i tak dalej i poluję, kiedy jest taka szansa, żeby coś pysznego upolować, więc dajcie koniecznie znać. No i cóż, życzę Wam pięknego, spokojnego dnia. Odpoczywajcie, jeżeli możecie odpoczywać, jeżeli nie możecie odpoczywać, to znajdźcie dla siebie chociaż te chwilę, te pięć minut i zróbcie sobie tę właśnie piękną, jakąś zaczytaną przyjemność. A ja Wam życzę pięknego, spokojnego dnia i widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! Jeżeli macie chwilę, moment i możecie sobie zrobić przyjemność, zapraszam Was na wyjątkowy materiał o Jane Austen, jej życie, jej twórczość, tej wyjątkowej, jakże klasycznej autorki, twórczyni między innymi Dumy i Uprzedzenia, którą przecież tak uwielbiamy i czytamy. Zapraszam Was serdecznie. Jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was, rozgoście się, rozejrzyjcie, możecie subskrybować ten kanał, oczywiście jeśli Wam się spodoba. Do zobaczenia!